Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w przeglądzie przepięknego zoo. Szczęka mi opadła, jak to odpaliłam po raz pierwszy. Będzie to ZOO TOUR od mojego widza, ponieważ twórcą jest Beastmonger. Linka do pobrania zostawię Wam w opisie. Powiem Wam, że naprawdę jestem przezachwycona i jedno wielkie, totalne wow! Park nazywa się Ursa Major, czyli po polsku Wielka Niedźwiedzica. I zaraz Wam przeczytam kilka słów, które mi tutaj naskrobał Beastmonger. Taki mały opis, co go inspirowało i e, z jaką myślą powstawał ten park. Ja jestem teraz w trybie piaskownicy. Jeżeli Wam się ten save podoba, ten świat, nie świat, nie świat, ta mapka, to, to, to zoo, to możecie sobie właśnie pobrać, pogrywać tak samo i, i zachęcam Was, bo jest naprawdę przekosmicznie dobre. Dobra, przeczytam Wam teraz kilka słów o tym zoo. Zoo znajduje się u podnóża Himalajów i zostało założone w celu ratowania niedźwiedzi. Gatunek jest silnie narażony na utratę siedlisk naturalnych. Przez tradycyjną medycynę chińską niedźwiedzie są ofiarami kłusowników, dlatego powstał ten park z myślą o ich ochronie. Obecnie mieszkają w nim również inne gatunki. To jest tylko takich kilka słów, taki mały wstęp. Inspiracja, motywacja Beastmongera do tego, aby stworzyć właśnie coś takiego w grze. I już się nie mogę doczekać, żeby Wam tutaj zacząć pokazywać, więc może nie będę przedłużać, tylko właśnie sobie wskoczymy z powrotem e, w tryb normalny. <laughs> Tak, i zobaczcie, jakie to jest wielkie, to jest przekosmicznie wielkie. Jej, jest przepiękny, naprawdę jest przepiękny. Ja sobie, o, kamero, nie szalej. Ja sobie tutaj miałam okazję troszeczkę pozwiedzać, zanim, zanim Wam zaczęłam nagrywać i gwarantuję, że jest przepięknie, będziecie zakochani. Jeszcze chcę Wam pokazać, jak wejdziemy sobie tutaj w tryb zoo, że mamy dziewiętnaście gatunków, sto siedemdziesiąt zwierząt. Jak sobie pobierzecie tego save'a, to będziecie mieć właśnie te wszystkie zwierzaki też na wybiegach, także to jest też super sprawa, żeby sobie pograć w trybie piaskownicy, może tak trochę na luzie. Do tego jeszcze Beastmonger tworzył własne billboardy, więc no to jest wszystko naprawdę kosmicznie dopracowane. Chcę Wam tylko pokazać teraz tego, ten, ten, ten billboard, póki jeszcze o nim pamiętam, bo później pewnie e, zapomnę, a nie wiem, czy na nie, czy na nie trafimy, bo zoo jest przeogromne. Dobra jest, mam to właśnie takie billboardy i takich jest kilka chyba w całym zoo, e, także no naprawdę jest przekosmicznie dopracowane. Dobra, zaczynamy od początku, bo chcę zacząć oprowadzać Was tak mniej więcej, powiedzmy, od początku, chociaż nie zobaczymy wszystkiego, bo tu jest mnóstwo, mnóstwo wszystkiego i, i wszystkiego Wam właśnie nie będę w stanie dlatego pokazać, ale chcę Wam pokazać takie ciekawsze e, wybiegi. To chyba w sumie nie jest wybieg, wydaje mi się, że to jest po prostu element scenerii, tak, tutaj na wejściu, ale jak pięknie, przekosmicznie pięknie, restauracja też jest przepiękna, później Wam pokażę restaurację. Co my tutaj mamy? Czy tu coś jest?
Aha, dobra, tu jest wybieg, tak? Wybieg? A nie, to są łazienki, no dobra, <laughs> to są chyba łazienki po prostu, więc zaczęłam od kibelka. Może być. E, lecimy sobie dalej tutaj w tę stronę, ku, ku niedźwiadkom i mamy pierwszy wybieg, jeden z pierwszych, niedźwiedź brunatny himalajski. Pokaż się, misiaku, jak ty tutaj cudnie wyglądasz. Ojej, jak głośno. Jaki jesteś słodziak. Ojoj, no piękne są te wybiegi. Ach, dobra, pokazałam wam jeden, ale już mówię, że wybiegi, bo wiem, wiem, bo widziałam więcej. Ach, no spójrzcie, jakie są dopracowane. W ogóle bardzo mi się podoba to, że one wyglądają mega e, naturalnie. O, niebezpieczne zwierzę mi uciekło. E, że one wyglądają mega naturalnie. Nie jest tutaj nawalone za dużo skałek, tak jak ja na przykład naparzam skałkami e, po prostu bez opamiętania. Więc jest tutaj wszystko tak, można powiedzieć, mm, z umiarem i ze smakiem zrobione i dzięki temu one też wyglądają przepięknie. Nie są właśnie przesadzone, są naturalne i są przekosmicznie dobre. Ale w ogóle te ścieżki tutaj pomiędzy, tutaj te właśnie ta roślinność pomiędzy ścieżkami. Nawet jest przygotowane miejsce dla gości, gdzie mogą sobie oglądać e, niedźwiadki i, i słuchać wykładu, także przekosmicznie dobrze. Lecimy sobie dalej, nie wiem w którą stronę, powiedzmy, że gdzieś tutaj, spójrzcie na to, pięknie wyglądają właśnie te przestrzenie pomiędzy wybiegami, jak to jest wszystko cudownie dopracowane i rozplanowane. Są takie zakamarki, gdzie możecie sobie kupić coś do jedzenia, do picia, wypłacić kasę. E, są przeróżnego rodzaju budowle, które też wyglądają kosmicznie dobrze. Nie wiem, co to jest za budynek, może wejdziemy sobie do środka, co tutaj jest? Co my tutaj mamy? Aha, restaurację, no właśnie, super restaurację, chociaż ta, którą wam chciałabym później pokazać, wygląda jeszcze, jeszcze lepiej. To wygląda super, to wygląda pięknie, azjatycko i przepięknie. Jejku, jakie ładne są te zdjęcia tutaj, te obrazki. Nawet nie wiedziałam, że takie są. Ach, no piękne to jest, no piękne. To jest naprawdę jedno z najładniejszych, e, jeden z najładniejszych parków, jakie widziałam w ostatnim czasie. Chcę wam pokazać tutaj ten wybieg. Ten wybieg, który po prostu mnie, mnie przytkało, jak go zobaczyłam za pierwszym razem. To jest wybieg dla, już wam mówię, on w ogóle znajduje się tak niżej troszeczkę, także schodzimy sobie z głównej ścieżki tej tutaj i e, znajdujemy się, można powiedzieć, poziom niżej lub połowę poziomu niżej, dzięki czemu mamy możliwość oglądania, podziwiania zwierzaków pod wodą, pod wodą. Także takie trochę może małe oceanarium, ale wygląda to przepięknie. Co my tutaj mamy? O, jest billboard, właśnie. Jakie piękne zdjęcia, serio? Ale cudo. Ojej, w ogóle jak chcecie zobaczyć też więcej e, prac Beastmongera, to on często wrzuca zdjęcia u nas na Discordzie, e, na kanale właśnie z Planet Zoo, także zachęcam Was do dołączenia do Discorda, żeby móc podziwiać też e, twory moich widzów, bo są przekosmicznie dobre. Oj, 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 ale pięknie. W ogóle ta wieża jaka cudna, wow, serio? To jest chyba restauracja, prawda? Czy co to jest?
O wow, o wow, ojoj, <laughs> ale cudo! Jeju, Beastmonger, jesteś mistrzem. Jesteś po prostu mistrzem. Dobra, byliśmy gdzieś tutaj. Ten wybieg jest podzielony chyba na dwie części, e, albo to są dwa osobne wybiegi. Dobrze, spójrzmy, co to jest za gatunek. To jest uszanka kalifornijska, a tutaj obok co my mieliśmy też chyba uszankę, czy nie? A tu była foka chyba. Foka szara, dobra, ale one wyglądają cudownie spójnie, wyglądają jak jedność. E, ja bym się nie domyśliła, że w sumie są podzielone, gdybym się jakoś tak bardziej nie zaczęła przypatrywać. W ogóle to zoo jest przepięknie spójne, jest e, przemyślane od samego początku do końca, także ogromny szacun i podziw za to. O, wodospady! <laughs> Wodospady! Uwielbiamy wodospady, jak pięknie! Powiem wam, że mnie twarz boli. Boli mnie twarz od uśmiechania się, bo tak mi się tutaj podoba. Dobra, chcę wam pokazać dno, bo ja czasami staram się robić, e, robić dno. Robić dno na wybiegach, które są właśnie takie ym, z głębokimi zbiornikami wodnymi, ale to dno wygląda przekosmicznie i to zejście tutaj e, z, z poziomu powierzchni po, pod wodę. Zobaczcie, jak pięknie. To wygląda jak wielki, dopracowany basen dla zwierzaków. Schody ze skałek, roślinność. Wygląda naturalnie i wygląda zarazem też e, przepięknie. No ach, cudownie. I zwierzaki, tyle zwierzaków, one się tu mogą tak swobodnie bawić. W ogóle podziwiam za umiejętność dobierania rozmiaru wybiegu do, e, do gatunku, bo te wybiegi nie wydają się ani za duże, ani za małe. Ja mam często z tym problem, nie potrafię sobie dobrać e, rozmiaru do, do gatunku. Często mi wychodzi wybieg albo za duży, albo za mały. A tu wygląda wszystko, jakby było idealnie wymierzone. Chcę z wami wejść tutaj do tych foczek. Będziemy chyba grać, grać, przeglądać w większości na, na pauzie, bo jak puszczę, to wydaje mi się, że będzie się więcej, bardziej ścinać. Aha, dobra, tu jest zaplanowana przestrzeń dla pracowników, ale to jest też coś, co, co często, czego często mi brakuje. A, i te wybiegi są połączone tym budynkiem, no właśnie. Mamy jeden wspólny budynek, w ogóle piękny jest, super bryła, bardzo ciekawa. Jej, ale ładnie. Dobra, lecimy dalej, bo ja tutaj nie mogę się skupiać tak długo na jednej, na jednym wybiegu, bo tu jest tyle tego, że, że ja bym wam mogła przez godzinę chyba pokazywać. Spójrzcie na tę przestrzeń. Jej, jak pięknie. To nie jest nawet wybieg, to jest po prostu kawałek przestrzeni obok ścieżki. O kurczę, ale mega. Co my tutaj dalej mamy? Gdzie my się tutaj dalej wybieramy? Kto tu mieszka? Tu chyba mieszkają dingo, z tego co pamiętam. Tak, tutaj byłam. Tu chyba mieszkają... A nie, cyjon rudy. Cyjon rudy. No pięknie, ale macie dużo przestrzeni. Wygląda mega, właśnie mimo, że nie ma tutaj zbyt wielu, e, zbyt wielu roślin i ten wybieg nie jest właśnie przeładowany roślinnością czy skałami, to i tak wygląda mega.
O wow, chociaż póki co to chyba najbardziej mi się podoba ten e, wybieg dla foczek, dla foniów. A co tutaj mieszka? A, tu mieszkają psiury, likaony tu mieszkają chyba. I co tam u was słychać, misiaki? Bawicie się, no dobrze, bawicie się. Również kolejny bardzo fajny, wyważony wybieg, ale och, dobra, w ogóle Beastmonger tworzy też e, sam ogrodzenia, także no szacun za to. Ja uwielbiam te własne ogrodzenia, sama też staram się je tworzyć, one wyglądają dużo lepiej i no jego są przepiękne, uwielbiam te projekty, wszystko jest tak pięknie spójne, a pięknie, pięknie, mega mi się podoba, nie mogę się przestać zachwycać. Co my tutaj jeszcze mamy? Kto tu mieszka? Wilk szary! Ojoj, chyba wilk, a nie, nie wilk, czekajcie, spa- sprawdźmy sobie. Dingo, dobra, tu mieszkają dingo. Ile psiurów! Jaki ładny wybieg. Ojoj, jak pięknie. O wow, dobra, chcę zobaczyć, z której strony goście mogą podziwiać nasze dingusie. Gdzie są dingusie? Tu są dingusie, jeju, jakie słodziaki. Ojoj, pięknie. I goście mają też na nie rewelacyjny widok. Nie jest tak, że mogą sobie podchodzić praktycznie z każdej strony, tylko mają wydzieloną przestrzeń, z której mogą podziwiać te zwierzaki. Tu chyba jeszcze jest kolejna, kolejne miejsce, w które, którym mogą sobie podziwiać zwierzury i to jest ich domek, domek dla tych dingusiów. One sobie mogą tutaj spać, a goście mogą je podziwiać od tej strony, także mega. Wszystko jest zadaszone, nic gościom na głowę nie pada, także no mega, mega, mega. W ogóle to, na, na to spójrzcie, to jest e, obudowana informacja, ale jaki super projekt, mega, podobają mi się bardzo te lupy. No i znowu podkreślę to, że wszystko jest przepięknie, przepięknie spójne. Kolejne ogrodzenie. Wydaje mi się, że któreś z tych ogrodzeń będzie świecić nocą. Nie wiem, czy nie to. Wydaje mi się, że to mogą być światła. A wiecie co? Sprawdźmy sobie, czy to będzie e, świecić nocą. Jakbyśmy sobie ustawili tryb nocny, czy będziemy mieć tutaj jakieś oświetlenie, czy nie będzie nam się świecić? No coś nam się świeci. Dobra, czyli to jednak nie jest oświetlenie. Oświetlenia są mm, w formie tych latarni, okej. Dobra, czyli no mi jest tutaj trochę ciemno nocą, ale to dlatego ja też na przykład zazwyczaj nie gram nocą, w sensie e, mam wyłączone, mm, zatrzymany mam czas tylko na te godziny takie e, z najjaśniejszym słońcem, czyli gdzieś pewnie, e, no można powiedzieć, że takie godziny będą nam tutaj najlepiej służyć do oglądania. E, co my tutaj mamy? Jaki tu jest gatunek? Czy to są wyderki? Nie, to są niedźwiedzie, kolejne niedźwiedzie. Niedźwiedź tajwański. To tego wybiegu jeszcze nie widzieliśmy i już widzę, że jest przepiękny. Wow, jakie kłody powalone do, e, do właśnie wchodzenia, wspinania się po nich. Prze, przecudnie. Co my tutaj jeszcze mamy w środku? Tu jest mieszkanko dla nich, mieszkanko dla niedźwiadków, domek. Cześć niedźwiedziu, cześć, jak się masz? Okej, tu jest wejście też dla pracowników stworzone, mega. I chyba jeszcze tu jest e, miejsce Takie zasłonięte, z którego goście mogą też podziwiać ten ich domek w środku i te niedźwiadki sobie śpiące tu w swoim domku. Mega. I tutaj jest kolejny niedźwiedź, jak to jest pięknie połączone. Niedźwiedź brunatny himalajski, tak. Kolejny gatunek. To są małe niedźwiadki. O, jedzą sobie. Ale jazda, ale pięknie. Cześć, misiaku, ale jesteś ładny. Dzień dobry. O, uwielbiam. Uwielbiam niedźwiadki. Co my tutaj jeszcze mamy? W ogóle uwielbiam te jeziorka, takie malutkie, przepiękne, bardzo, e, bardzo ładnie wyglądają pod ogrodzeniami i widzę, że Beastmonger często je ustawia w miejscu, gdzie, gdzie jest właśnie jakiś punkt widokowy właśnie e, dla gości. Wygląda to przekosmicznie. To ogrodzenie w ogóle wygląda przekosmicznie. Jej. Uwielbiam. Na pewno będę się inspirować, na pewno będę się inspirować tym parkiem, bo bardzo, bardzo mi się podoba. Jest miejsce, które Wam też chciałam pokazać tutaj, e, które też jak weszłam do zoo, to mm, sprawdzałam i które mnie lekko przytkało, jak zobaczyłam, tylko muszę znaleźć ten wybieg teraz. Dobra, wydaje mi się, że chyba tego nie znajdę. Nie potrafię tego znaleźć. To był wybieg chyba dla lisków polarnych, tak mi się wydaje. I był przepiękny, ale no nie mogę teraz tego znaleźć, więc już trudno, nie pokażę Wam. Pokażę Wam, może, może w sumie znajdziemy jeszcze do końca przeglądu, a jak nie, no to pokażę Wam inne piękne, piękne rzeczy. I chcę się teraz z Wami udać tutaj w tę część, która też się zapowiada bardzo obiecująco. Tutaj mamy restaurację chyba jakieś, tak, bary, stoliki. Uwielbiam te wieże, te wieże są przekosmicznie dobre. Cudnie to wygląda. Wieża na górze, na dole sklepik, mega. I jakie tutaj mieszka zwierzę? Niedźwiedź polarny! Jeju, puśćmy sobie na chwilę czas, to popatrzymy, może nie będzie mi ścinać. <laughs> Chociaż tu jest tyle obiektów, że myślę, że może lekko przycinać. Ojoj, małe niedźwiadki, małe, słodkie, piękne niedźwiadki. Ja nigdy nie miałam niedźwiedzi polarnych. Ojejku, cześć kochane, dzień dobry. Tak, zachwycam się niedźwiedziami, ale sam wybieg też jest przepiękny. O wow, bardzo mi się podoba ten układ y, kamieni, tego ogrodzenia. Trochę mi to przypomina Stonehenge, ale wygląda niesamowicie dobrze. Wow, jakie piękne! Co to jest? To jest cudne. To na pewno coś miało symbolizować. Ten, ta skała tutaj. O, dobrostan zwabił demonstra- demonstrantów, to niedobrze, niedobrze, więc sobie w sumie zatrzymamy. Ale no kosmicznie ładny wybieg i bardzo, bardzo duży, no duży. Jeden chyba z większych tutaj, e, z ogromnym basenem, basenem, no takim jeziorkiem. W ogóle spójrzcie na to dno, po raz kolejny Wam pokażę, jak wygląda pięknie dno, jak jest cudnie zrobione, dopracowane, no mnóstwo elementów. Uwielbiam, uwielbiam takie, takie prace, takie wybiegi. O, mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo, bo mi się bardzo podoba i ja się rewelacyjnie bawię, podziwiając to i myślę, że będę mogła się tym mocno inspirować, w sensie mm, uczyć się z tego, o, w ten sposób powiem, że, że sporo będę mogła wyciągnąć z tego na, mm, na swoje przyszłe franczyzy. Ale fajnie, jaki ty masz tu basen ładny, kochanie, w środku. Co ty tu robisz? O, mega, mega. Dobra, lecimy dalej. A tu jest, czekajcie, to jest...
To jest druga część wybiegu? On jest, on jest taki wielki? O wow, dobra. <laughs> Ale mega! Spójrzcie, to jest całość, to tutaj. I tu jest tylko takie wcięcie zrobione, gdzie goście mogą sobie podejść e, i podziwiać. Ale mega! <gasps> Czekajcie sobie, zaraz opuścimy się. Jak pięknie! Ojoj! O wow! O wow! <laughs> Kosmos! No to jest kosmos! Ile cudnej wody! Ile roślinności! Mega, dobra, nie mogę się, nie mogę się przestać zachwycać, mega mi się podoba. Kolejny billboard, spójrzcie na to, jaki ładny. O, pandzie polarny i niedźwiadek jeszcze, no cudo, cudo, cudo. Dobra, lecimy dalej. Chyba wejdziemy sobie tutaj. Wydaje mi się, że to może być coś ciekawego. Tu są pandki rude! Pandzia ruda! Ojoj! Dobra, tu się da wejść? Czy to jest tylko dla pracowników? Nie, to jest tylko dla pracowników, więc to nas nie interesuje. Ale możemy sobie podziwiać te pandki z tego miejsca. Mały macie wybieg, ale wy chyba nie potrzebujecie większego, prawda? Aż sobie z chęcią sprawdzę. E, obliczanie. Aha, cały czas liczę. To nie wiem, czy to mi policzy, czy mi nie policzy. Chyba mi nie policzy. No dobra, trudno. Ale na pewno będzie wystarczający. Jest malutki, ale pewnie będzie wystarczający właśnie. Jest przepiękny, wygląda przekosmicznie. Ja podziwiam osoby, które potrafią tworzyć na takich małych przestrzeniach coś, coś ładnego. Wydaje mi się, że stworzenie ładnego wybiegu na małej przestrzeni jest trudniejsze niż stworzenie wybiegu na, na dużej przestrzeni. Ja zawsze mam z tym problem i, i po prostu jakoś tak łatwiej mi tworzyć większe wybiegi niż te mniejsze, e, a takie małe są dla mnie zawsze jakimś takim większym wyzwaniem. I co my tutaj dalej mamy? Co to jest? To jest ogromne. No, to jest przeogromne. Wyderki! Dzień dobry, kochane! Ale wy tu macie super! Jak głęboko, serio? O wow! O wow! O wow! Dobra, no to jest, to jest miodzio. Spójrzcie na to, jak to cudnie się prezentuje. O wow! Uwielbiam, uwielbiam. W ogóle tutaj te detale przy ścieżkach. Ach, super, to drewno, wszędzie te takie mm, krawężniki, płotki. Mega, zachwycona jestem. Nie wiem, co tutaj jeszcze jest, jakie tu są zwierzaki. To są też takie ultra malutkie wybiegi, ale wyglądają fajnie. Kto tu mieszka? Kto tu mieszka? O, borsuk! Naprawdę, ale mega. Tu mamy borsuka, a tutaj... Aha, to też będą borsuki. No dobra, bo to jest niby taki mały wybieg, ale podwójny. Okej, ale jazda. Piękne jest to, że jest na takim, mm, na takim kole jakby, że są tutaj takie dwa, e, po, po, dwie połówki koła. Mega, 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 mega. Jak już jesteśmy przy borsukach, to pokażę Wam restaurację, która zapiera dech w piersiach. Spójrzcie na to. W ogóle tutaj jaki piękny szyld też.
O wow, no cudnie jest, cudnie, ale to co najlepsze jest w środku. Spójrzcie, spójrzcie jaki kosmos! Goście tutaj mają stoliki, mogą sobie zajadać, mogą sobie popijać, odpoczywać i to wnętrze! Jej, nawet sufit! Wow! O wow, to jest, to jest kosmicznie dobre. Te mostki tutaj, serio, jak ty to zrobiłeś? No, no naprawdę yy, brakuje mi słów. Dawno mnie aż tak nie przytkało, jak mnie przytkało tutaj. I powiem wam szczerze, że chciałabym zobaczyć, jak Beastmonger buduje w Simsach, bo myślę, że mógłby stworzyć coś przerewelacyjnego. Beastmonger, jeżeli tworzysz w Simsach, to, to proszę podziel się z nami, bo, bo z chęcią byśmy też zobaczyli twoje twory w Simsach. A tuż obok tej restauracji mamy kolejny malutki, tyci, tyci, ale piękniutki wybieg. Zobaczcie, jak to jest ładnie połączone. Tutaj mamy akurat wy, mm, wykorzystane ogrodzenie z gry, ale wybieg i tak wygląda przekosmicznie dobrze. Kto tutaj mieszka? Wyderka orientalna, okej, kolejna wydra. Ojoj, ale ładnie. I ja bym chciała zobaczyć, jak goście mogą sobie tutaj podziwiać te wyderki. A, no dobrze, no tutaj mają zbudowany domek wyderki i tu mogą sobie spać, a goście mogą podziwiać ze ścieżki, jak one wyglądają. Spójrzcie jeszcze na to, obok tego wybiegu jest zbudowana przecudna ozdoba z wyderką. Wow, detale, detale, detale na najwyższym poziomie, perfekcja i no, brak mi słów, po prostu mi brak słów, żeby opisać, jak dobry jest ten park. Mam nadzieję, że Wam się podoba równie mocno jak mi. Jeżeli tak, to pamiętajcie, że możecie go sobie pobrać z, z warsztatu, ze Steama. Zostawiam Wam linka w opisie. Jeju, jak pięknie. I będę się powoli z Wami żegnać. Dajcie znać, jak Wam się ten przegląd podobał, czy chcecie więcej takich przeglądów. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. Dziękuję za oglądanie. No i cześć!